To my powinniśmy to wyłapywać jako fizjoterapeuci. Kiedy jest ten moment, że babcia lub dziadek ostatni raz wstawią coś cięższego do szafki? On kiedyś nastąpi, tak? Kiedyś ta siła mięśniowa będzie tak spadać, że to się stanie po raz ostatni. Albo po raz ostatni wyjdą z czteropiętrowego bloku. Na wizycie fizjoterapeutycznej, to jest moja jakaś wizja idealistyczna, to powinno być oceniane. Jaki poziom siły musi być realizowany dla 60-latka, żeby on na przykład względnie dobrze funkcjonował. Takie badania też są. Trzeba zbadać tego człowieka, ocenić jego układ ruchu i odnieść się do tego, że powinien na przykład coś zacząć robić, bo za 5 lat może na przykład doświadczyć sarkopenii, zespołu kruchości i być hospitalizowany i umrzeć. Tego brakuje na pewno w takiej standaryzacji zawodu w systemie. Pułap tlenowy i siła chwytu mierzona najprostszym dynamometrem, który można kupić za 50 zł, no to jest jeden z podstawowych wskaźników przeżywalności człowieka. A ktoś tam ocenia ślizg tkankowy jako pierwszy. No to można oceniać ten ślizg tkankowy, ale ocenić, czy człowiek 70-letni się podnosi z ziemi do góry i kładzie się na tej ziemi i dopiero później.